Cześć, witam Was bardzo gorąco e, w kolejnym vlogu. E, dzisiaj mm, chciałem pogadać na temat e, mojego kanału. E, a mianowicie dostałem, mm, dostałem ostatnio od YouTube'a em, funkcję dodawania miniaturek niestandardowych mm, i funkcję live streamingu, tak? E, Jako że wcześniej e, miałem, jak od razu założyłem konto, to było gdzieś w grań-, koło stycznia, jakoś tak. Em, aktywowałem sobie od razu ten AdSense, tak? Założyłem konto, po-, połączyłem i tak dalej, nie? Wszystko było ok. Em, no ale po jakimś... No, miałem to oczywiście te reklamy i to wszystko, nie? Em, coś tam, jakieś groszowe sprawy, e, niby coś tam zarabiałem. E, ale, mm, ale po jakimś czasie ten AdSense odłączyłem, przestałem zarabiać, odłączyłem się, e, odłączyłem mój kanał od konta, e, AdSense. Nie, nie zarabiałem w ogóle, do dzisiaj nawet, jak widzicie, na żadnym moim filmie nie ma reklam. Em, em, od tamtego czasu mm, nie zarabiam w ogóle na moich filmach, bo to nie o to chodzi mi przede wszystkim. Chodzi o to, że nie robię tego dla siebie, tak? Nie robię tych poradników mm, dla siebie, robię to dla was. E, robię to dlatego, bo, no, po prostu to lubię, tak? Lubię siąść przed komputerem, pogadać troszkę em, do was. E, dzięki tym waszym, tym waszym właśnie łapkom. Em, dzięki tym właśnie waszym łapkom, to jest dla mnie taki, taka motywacja, tak? Do dalszego działania. Dzięki tym subskrypcjom, e, na tą chwilę, no mam ich mm, zaraz mm, dwieście siedemdziesiąt trzy. Nie jest to jakiś, jak, jakoś wielce e, duża liczba, aczkolwiek mamy takie swoje grono takich, em, takich, e, s-, widzów, którzy, e, którzy stale mnie oglądają. Mm. No i co by tu jeszcze mm, powiedzieć? Em, no wracając do, do tej sprawy, tak? Dostałem funkcję live streamingu, dostałem miniaturki, jak widzicie już na poprzednich moich filmach, e, są te miniaturki. E, bardzo, bardzo fajna opcja. Mm.
Dodatkowo funkcja live streamingu, tak? Przy moim internecie, jak wiecie, to nie, na, nie bardzo się to zda, nawet nie będę raczej tego używał, aczkolwiek może kiedy będę miał lepszy internet za jakiś czas, może albo, albo mm, chociażby, nie wiem, od czasu do czasu może spróbuję go odpalić i nie wiem, pograć jakieś gry przeglądarkowe, czy, czy, czy tego typu rzeczy, czy tak sobie po prostu posiedzieć i pogadać. No i co? I, i myślę, że aha, i starałem się po prostu o, o partnerstwo, tak, na, na swój kanał, e, ale mm, muszę mieć po prostu jeszcze trochę tych widzów e, więcej. Granica w, mniej więcej, kiedy się mogę starać o, o jakiegoś e, w miarę porządnego, fajnego partnera, to jest około pięćset subskrypcji, także jeszcze sporo czasu przede mną. E, no ale, no ale nic, trzeba się po prostu wziąć za siebie, tak, zmotywować e, i dalej, e, dalej działać. Em, trochę mnie tak dziwi po prostu, e, jak na tą chwilę ta liczba wyświetleń, tak, bo jak tutaj sobie tak zerkam, mam dwadzieścia trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć wyświetleń. No a subskrypcji, jak wiecie, nie za dużo. Em, tak przeglądając inne kanały, mm, patrzę na, na wyświetlenia i patrzę na te subskrypcje, em, no to, no to powiem tak, że na tą chwilę, jak mie-, mając tyle wyświetleń, normalny kanał mm, powinien mieć około już, y, tysiąca tych subskrypcji. No ale wiecie, em, jak to YouTube, jak, jak, jaką politykę ma YouTube. O tym pogadamy sobie, e, już w innym vlogu. Mam dla Was, e, kilka zdjęć, screenshotów, e, właśnie spod filmików z YouTube'a, e, z łapkami i z wyświetleniami, ale o tym już w innym vlogu pogadamy sobie tak na spokojnie. No i co tu jeszcze na tą chwilę mogę, mogę Wam, e, powiedzieć? No, em, jak widzicie, mniej więcej regularnie te filmy, filmy się pojawiają, tak? Nie ma jakiegoś tam zastoju wielkiego. Oczywiście, mm, troszkę, troszkę się opuściłem co do niektórych tam recenzji, no ale wiecie, mamy wakacje, troszkę, e, troszkę, e, trzeba też, em, gdzieś sobie wypocząć, tak? Poodpoczywać. Em, no ale myślę, że w jakimś najbliższym czasie to nadrobię.
Em, no i chyba to wszystko, co chciałem wam na tą chwilę powiedzieć. Aha, jeszcze takie, e, jeszcze mam taki dylemat, czy włączać te reklamy na tą chwilę. Oczywiście wiecie, że nie, e, jakiś tam kroci z tego nie będzie, nie? Ale, em, ale jakbym włączył, to zawsze coś tam byście, klikając w te reklamy, wspomogli ten, e, mój kanał, tak? E, aczkolwiek nie wiem, nie wiem, czy włączę, może i włączę z powrotem te reklamy, ale muszę się nad tym, em, zastanowić, bo, e, na razie jakbym miał po prostu partnera już, tak? Miałbym po prostu inaczej liczone to wszystko, mm, te pieniądze i, i, i tak dalej. Mam AdSense i to mnie tak troszkę odrzuca. No ale cóż. Ym, jeżeli macie jakieś zdania na ten temat, na, na te, em, na te moje opowiadanie dzisiaj takie, em, no to, no to piszcie w komentarzach, ja chętnie przeczytam wszystko. E, no i na tą chwilę się z wami już żegnam. Ym, zapraszam w najbliższym czasie już do kolejnych vlogów. Pogadamy sobie właśnie o tej polityce troszkę, jeszcze troszkę o moim kanale. E, no i, no i myślę, że to coś mi kurczę do oka wpadło. E, okej, no i się teraz z wami żegnam już. Do następnego razu. Żegnajcie. Cześć!